Hej, robimy ranking. Czego?
Book tropes, czyli takich motywów, które się pojawiają w książkach, na ile nam się podobają.
Albo w serialach?
No, ale no tak, w sumie to i to.
No dobra.
Są, albo w filmach.
Friends to Lovers? Ja tak średnio to lubię. Ja wolę, <laughs> jak się nie lubią.
Ja też nie. Ja też, zdecydowanie. Dla mnie są nudy, to są takie nudy flagi z olejem, nie?
No, no, no.
Ja bym to dała na ósemkę.
Aż tak nisko?
No może nie. To szóstkę, siódemkę?
Dobra, 7.
A, to jest takie, ja tego nie do końca kumam. To jest takie coś, że w stylu jest bohater i jest bohaterka i któryś z nich ma takie, że o matko, kto ci to zrobił?
No.
Tego w przyszłości dokona. No to jest takie, taki, ale jakoś nie jakoś super fajne.
Dobra, 6.
No. Age gap, no dla mnie age gap jest spoko, jak bohater jest starszy, nie wiem, 3 lata od tej laseczki, a nie jak jest starszy po prostu 20 lat.
Nie, dla mnie jest fajny, ja lubię. Mi się podoba, podoba mi się w serialach, właśnie jak na przykład Aria i Ezra z Pretty Little albo coś. Nie, ja lubię, ja lubię. Więc piątka?
A dla mnie to jest nieakceptowalne. No jakby jak chcesz, no ja uważam, że to jest jakieś patologiczne, jak jest kurde nauczyciel i uczennica, ale dobra, no.
<laughs> 5.
Enemies to lovers, to jest nasze ulubione.
Jedynka.
Jeden. <laughs> No to jest takie coś, że w stylu oni jadą gdzieś i jest po prostu bardzo realistyczna sytuacja, że po prostu wszystkie pokoje, gdzie są dwa łóżka, są już wykupione i oni muszą spać w tym jednym i mają tylko jedno łóżko. I no nie wiem, to dobrze buduje moim zdaniem atmosferę, jest totalnie nierealistyczne, ale dobrze buduje.
Ale w sumie też fajny motyw. No właśnie. To ja bym zrobiła czwórkę.
Dobra.
Co tam dalej?
O, trójkąt też jest dobre, też lubimy.
No, też lubię. No to co, trójkę czy zostawię, czy dwójka już?
A nie wiem, co tam będzie jeszcze takiego. Może dwójkę.
No to zróbmy dwa. Second...
A, nie jest jakiś mój ulubiony motyw, szczerze mówiąc, no.
Nie, dobra, mój też nie. W sumie ja to lubię.
Ja też. To jest dobre.
No to trójka.
No, to jest dobry motyw. Nie, ja nie lubię slow burn.
No, dobra, 9. I ostatnie?
O, Grumpy Sunshine. To jest takie w stylu, to jest taki w stylu jak w tym świątecznym, co my oglądamy, Dash and Lily, że on jest taki grumpy, ona jest takim słoneczkiem, albo odwrotnie.
Czyli co? No?
To jest takie, że wiesz, że zupełnie są inni i że ona sprawia, że on się zaczyna śmiać.
No, nie wiem. No dobra, są gorsze, bo według mnie na przykład w sumie Friends to Lovers mogło być niżej.
Gorsze, no.
No ale trudno, mamy dziesiątkę.
No nie mamy wyboru. No jest okej, tak czy siak myślę, że spoko ranking.
Tak, spoko.
Dobra.
Hej!